Nie wiem, czy wy o tym wiecie, ale ta zupa jest najlepsza na świecie. Są w niej pieczarki pachnące, które zostały zebrane na zielonej łące. Same zdrowe warzywa, dzięki których z garnka zupa szybko ubywa. Niech każdy się dzisiaj dowie, że ta smaczna zupa to samo zdrowie.
Dzień dobry. Czy to są te kotlety mielone, o których tak słyszałem?
To najlepsze z polskich dań. Jest wykonany z mielonej, surowej karkówki wieprzowej z dodatkiem surowego jajka i tartej bułki. Bardzo polecamy.
Dziękuję. W takim razie poproszę.
Bardzo proszę.
To najlepsze kotlety mielone, jakie w życiu jadłem. Palce lizać.
Robi wrażenie. Takie rzeczy tylko w Polsce.
Bigos to powszechnie znane danie i jedno z najpopularniejszych polskich potraw. W bigosie znajdziemy kapustę, mięso oraz inne warzywa.
Wyjątkowy smak bigosu sprawia, że potrawa ta ceniona jest również przez smakoszy poza granicami naszego kraju. Co ciekawe, z każdym dniem bigos zyskuje na smaku.
Pewnie wielu z Was zastanawia się, dlaczego warto jeść kluski. Jest na to prosta odpowiedź. Kluski są bogate w węglowodany i białka. Dają nam dużo energii, przypominają smak dzieciństwa, a na dodatek są pyszne. Szybko i łatwo się je przygotowywuje. I to wszystko na ten temat. Dziękuję za uwagę.
O, na obiad moje ulubione gołąbki.
Moje też są przepyszne.
To najlepsze polskie danie. Nikt im się nie oprze.
Nawet Magda Gessler przyjechała je spróbować i powiedziała:
robią wrażenie. Domowe są najlepsze, bo bez konserwantów i z naturalnych składników. Polecam.
Witam serdecznie w 2581 odcinku Lena Gotuje. Dzisiaj opowiem Państwu, jak przygotować tradycyjne polskie danie, jakim jest kotlet schabowy. Potrzebujemy schab z kością lub bez kości, jajka, smalec, bułkę tartą, mąkę oraz przyprawy, sól i pieprz. Mięso kroimy w plastry i ubijamy tłuczkiem, tylko nie za głośno, żeby sąsiadów nie obudzić.
Jajka roztrzepujemy i łączymy z przyprawami. Schab obtaczamy w mące, potem w jajku, a następnie w bułce tartej. Smażymy na patelni na złoty kolor z jednej i drugiej strony. Gotowe kotlety podajemy z ziemniakami, kaszą lub kluskami oraz duszonymi pieczarkami i surówką. Kotlet schabowy to nie tylko nasza polska tradycja, ale także na obiad świetna propozycja. Szybko, smacznie i niedrogo. Polecam. Lena Sroka.
Jest on pyszny, puszysty w środku i ma chrupiącą skórkę. Jest to polski chleb z polskiej mąki, z polskiego ziarna. Polski chleb można kupić w marketach albo w różnych piekarniach. Polecają Hanna Wesołowska i
Zuzanna Kubiś.
W naszym kraju na głód najlepsze są pierogi. Pierogi są najlepszym daniem w Polsce. Są one łatwe i szybkie w przygotowaniu, mięciutkie oraz cieplutkie. Po prostu pycha. Można je zjeść różnymi nadzieniami: z kapustą i grzybami, mięsem, serem, jagodami, a nawet truskawkami. Po prostu pychota. Tylko u nas w Polsce. Polecam. Olga Nowak i Alicja Grzechowiak.
Opowiem Wam o żurku. Żurek to tradycyjna potrawa polskiej kuchni. Chociaż żurek jest uważany za potrawę wielkanocną, to smakosze zajadają się nim przez cały rok, ponieważ jest pyszny i spożywny. Można spożywać go na kilka sposobów. Ponieważ jest pyszny i spożywny, można spożywać go na kilka sposobów. Żurek na wędlinach z kiełbasą, żurek z jajkiem, żurek z boczkiem, żurek staropolski, żurek śląski. Polecam i smacznego wszystkim!